Cześć! 17 października, Szewska Kawka. A tak naprawdę to dzisiaj mam wodę mineralną, bo już jest po 18 i raczej na kawę to już nie jest pora dla mnie, ale niech będzie Szewska Kawka. Słuchajcie, takie ogłoszenia na początek, a więc <laughs> TikToka, Instagrama usunąłem z telefonu. Nie mam naprawdę czasu na to. Zostawiłem Facebooka, natomiast na te setki komentarzy no nie jestem w stanie tego nawet przeczytać. Czasami jak mam chwilę odpoczynku, to coś tam zerknę, zobaczę, ale no niestety na większość tych komentarzy pewnie nie odpowiem i pewnie ich nie przeczytam. Ale dziękuję, że zainteresowanie naprawą butów, dbaniem, czyszczeniem butów jest duże. Myślę, że świadomość troszeczkę wzrośnie, a ci, którzy będą chcieli zadbać o buty, będą wiedzieli jak. Ja dzisiaj przygotowałem taki szybki przegląd napraw i zaczniemy. Tutaj mam <clears throat> buty, szpileczki takie. Nie wiem, co to jest za marka. Jeszcze takiej nie miałem, ale tutaj trzeba zrobić fleczki i zelówki. I tutaj będę się jutro zastanawiał rano, która zelóweczka tutaj ładnie spasuje. Myślę, że taki karmelek by tutaj był fajny i tak po łuku to ładnie ręcznie wyrzeźbić, żeby tak ładnie tutaj się wpasowywało. I tutaj albo Vibram, albo francuskie topy, te włoskie takie matowe zelówki, one tutaj mają akuratnie trochę inny odcień, więc raczej chyba coś z tych francuskich i włoskich zelóweczek. <clears throat> Kolejne tutaj szpileczki. Też pierwszy raz mam tą markę do naprawy. I tutaj tu by były dwie opcje, tak myślę. Też po łuku to ładnie zrobić, żeby się wciąć. Zelówka jest bardzo delikatna, bardzo cieniutka jest, ale by trzeba dać już troszkę grubszą zelóweczkę. I też myślę o czarnej. Ja sobie to powycinam i zobaczę, jak to będzie wizualnie ładnie. Myślę, że to będzie estetycznie ładnie zrobione, ale jak to będzie wyglądało, bo pod kolor tutaj te czubki są dosyć zniszczone, więc chcąc tutaj dać 1,8 mm, może 1,5, to jednak jakiś beżowy kolor by się z zewnątrz odznaczał. Ale to zobaczymy, to będę się konsultował jeszcze z klientką. No i tutaj obcasiki i no i też trzeba coś z tym obiciem zrobić, czyli prawdopodobnie będzie trzeba całe obicie ściągnąć. To jutro decyzja będzie. A z takich napraw, które już robię. No, na przykład klientka chciała bardzo wygodne buciki z sieciówki, z CCC bodajże, tak, Klara Barson, ale zelóweczki trzeba było zrobić. Tutaj była zelówka całkowicie popękana, więc do tej naprawy użyłem gumę 3,5 mm i to jest tutaj koszt 140 zł. Następne furla. Szpilki furla, ładny, fajny tutaj wygląd, ten <clears throat> bucik ładnie się prezentuje. Taki masywna ta obłożyna jest, ale fajnie to się prezentuje, tak na sportowo. I tutaj jest zelóweczka, tutaj zelówki do wykonania 1 mm, taka cieniutka, ochronna. Tutaj w tym przypadku 180 zł za całą naprawę wyjdzie. Ja już mam te zelóweczki przyklejone. Widzicie, one się tutaj dosyć ładnie prezentują. I jutro, jak to wszystko wyschnie, będę to obcinał i dalej dopieszczał <laughs> te buciki. I jeszcze jedne takie. Tutaj były zelówki dosyć bardzo zdarte. Dałem taką imitację skóry, czyli fajnie to się prezentuje. 2,5 mm, też francuska guma, no i francuskie fleki do tego. Tutaj też koszt jest znacząco ponad 200 zł, ale buty posłużą jeszcze długo i ładnie się prezentują. Są zadbane, więc czemu nie? Dzisiaj kończyłem jeszcze, o, zelóweczki też ochronne, tutaj francuskie topy. Tutaj akurat nie 1 mm, <clears throat> nie było tam za bardzo zdarte, więc też ten karmel ładnie się prezentuje. Są zawoskowane, zabezpieczone te otoki skórzane, więc myślę, że nic, tylko użytkować. I kozaki Hermesa. Tutaj <clears throat> przy takich butach zawsze jest problem, <clears throat> ponieważ cholewka jest wysoka, bez zamka. No i też jak naprawiamy takie buty w zakładach szewskich droższe, no to nie robi się już tak jak na przykład przy takich, że się robi na raz trzy pary i jedna, druga. No niestety przy tych takich droższych butach, jak jakieś Hermesy, jakieś inne jeszcze marki, które dużo kosztują, trzeba opróżnić cały stół, wszystko posprzątać, powycierać i jak już się zaczyna robić takie zelówki, to się robi tylko jedną parę, aż się to sklei, aż się to da pod prasę i dopiero na drugi dzień można szlifować i dopiero później można zająć się innymi butami, żeby zminimalizować ryzyko jakiegoś uszkodzenia. Zawsze też jak Do maszyny człowiek przykłada takie buty. Oczywiście część rzeczy trzeba ręcznie zrobić, bo nie da się wszystkiego maszyną. Tak jak na przykład w tych tańszych takich butach, no to wtedy człowiek bardziej odważny jest. Natomiast no tutaj trzeba pewne rzeczy ręcznie zrobić. No i niestety ten czas jest dłużej, więcej czasu trzeba poświęcić, znacznie więcej na takie buty. Tutaj jest czarna zelówka Vibram. Jest oryginalny Vibram z ładną strukturą. Jest to też guma, która ma takie lekkie właściwości antypoślizgowe, a na pewno zabezpieczy dobrze te podeszwy, bo to jest bardzo mocna guma. Jeszcze takie fajne tutaj Nordy dostałem, bardzo stare Elite. To jest polska marka, polska firma. One są tutaj, podeszwa jest przeszywana, ale zelówka o, zaczęła się kruszyć, obcasy też zaczęły się wykruszać. Czyli co tutaj? Ja myślę, że tutaj nie będzie problemu, żeby tą zelówkę oddzielić od skóry. Też to będzie trzeba zrobić tak, żeby tego szycia tutaj nie uszkodzić, ale ona fajnie odchodzi, bo te buty już są dosyć wiekowe, więc klej jest całkowicie <laughs> utleniony. I tutaj będzie dana też taka zelówka 2,5 mm i obcasy. Myślę, że tutaj koszt nie jest jakimś problemem, bo te buty są naprawdę dobrej jakości i nie widać jakichś tutaj uszkodzeń. Wszystko jest skórzane, nie ma żadnych syntetyków, no oprócz wiadomo zelówek. Więc też się tym będę zajmował. I jeszcze chciałem pokazać nowe spody. O, tutaj akurat nie jest koszt 200 zł. Jutro klient dostanie SMS-a, że są buty gotowe. Tak więc trochę tych napraw jest. Jestem <laughs> na tyle zajęty, że musiałem usunąć TikToka i Instagram, bo te wszystkie jakieś powiadomienia to nie jest dobre do pracy, nie jest dobre do skupienia się. No i tyle. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobają naprawy, czy korzystacie z tych niektórych porad, które zamieszczam, ale myślę, że tak, bo widzę, że dużo jest komentarzy i polubień, więc cieszę się, że mogę wpłynąć na Was i może będziecie inaczej podchodzić do tego tematu butów, jako nie taki typowo przedmiot, który służy tylko do chodzenia, ale o coś więcej, prawda? Żeby jednak te buty też ładnie wyglądały. Jestem już zmęczony, może gadam od rzeczy, tak <laughs> więc kończę. Trzymajcie się, cześć!